Witam Państwa w Arkadach Kubickiego, jednej z najbardziej niesamowitych przestrzeni architektonicznych we Warszawie. Spotykamy się w miejscu wyjątkowym, w miejscu, które mimo działań wojennych cudem się zachowało. Dziś gromadzi nas w tym miejscu pamięć o historii, a także dbałość o naszą ojczyznę. Gromadzi nas chęć dyskusji, debaty, chęć rozmowy o strategicznych wyzwaniach rozwojowych, które stoją przed Polską. Gromadzi nas dziewiąty Kongres Polska Wielki Projekt. Wielkie brawa! Podczas dzisiejszego wydarzenia swoją osobą zaszczyci nas premier Rzeczypospolitej Polskiej, pan Mateusz Morawiecki. Niestety z powodu ważnych obowiązków państwowych pan premier dotrze do nas dopiero po pierwszym panelu. Szanowni Państwo, zanim rozpoczniemy naszą dyskusję, naszą rozmowę, bardzo bym prosił o wyłączenie telefonów komórkowych. Szanowni Państwo, nasze spotkanie nie byłoby możliwe, gdyby nie gościnność Zamku Królewskiego we Warszawie. Proszę o zabranie głosu gospodarza tego miejsca, dyrektora Zamku Królewskiego, pana profesora Wojciecha Fałkowskiego.
Szanowni Państwo, Ekscelencje, jest mi, a, jest mi niezmiernie miło, że kongres po raz kolejny zawitał na Zamek Królewski i do Arkad Kubickiego i chcę powiedzieć, że to jest rzecz zupełnie naturalna. Zamek ma swoją misję społeczną, nie tylko muzealną, nie tylko państwową, ale i społeczną. Kongres Polska Wielki Projekt to jest rzeczywiście nie tylko wielki projekt i długa perspektywa, ale to jest również myśl, dyskurs i debata o Rzeczypospolitej, o stanie państwa, o stanie społeczeństwa i narodu. I dlatego to, że to się mieści tu właśnie na zamku, jest ważne również dla nas, dla zamku jako takiego. A myślę, że spojrzenie z perspektywy siedziby monarchii, tradycji monarchicznej państwa, które było i potężne, i wielkie, i rzeczywiście myślało w perspektywie europejskiej. Spojrzenie na dzisiejszą Polskę właśnie stąd jest pewnym dobrym momentem czy dobrą sposobnością do tego, żeby ta dyskusja była nie tylko żywa, ale również i zasadniczo ważna dla nas wszystkich. Życzę Państwu dobrych obrad, rzeczywiście ważnych chwil i mam nadzieję, że za rok znowu się tutaj spotkamy. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, panie profesorze, za gościnę. Zapraszam na scenę przewodniczącego Rady Programowej Kongresu Polska Wielki Projekt, pana profesora Zdzisława Krasnodębskiego.
Dziękuję bardzo. Ja chciałem Państwa bardzo serdecznie powitać w imieniu organizatorów, przede wszystkim panią prezes Trybunału Konstytucyjnego, panią Julię Przyłębską, proszę. Panią minister Halinę Szymańską, która jest prezesem, tak, przewodniczącym, kierownikiem czy dyrektorem Kancelarii Prezydenta, przepraszam, bardzo proszę. Pana prezesa giełdy, pana Marka Dietla. Chciałbym podziękować panu i naszą panią prezes, chciałem przywitać serdecznie, prezes Fundacji Polska Wielki Projekt, Anna Bielecka, bardzo proszę. Chciałem bardzo podziękować pan, panu dyrektorowi za gościnę. Rzeczywiście myśmy zaczynali tu pierwszy kongres, odbył się pierwszy kongres w roku dwa tysiące jedenastym. Jak Państwo pewnie wiedzą, początek naszego, planowaliśmy ten kongres na rok dwa tysiące dziesiąty z powodu tragedii smoleńskiej. On się nie odbył. Przygotowania zaczynaliśmy wtedy w roku dwa tysiące dziewiątym, a więc to już jest cała dekada. Pracujemy nad tym projektem. Projekt jest oczywiście, ma sam projekt Polska, Wielki Projekt ma kilkaset lat, a nasz kongres właśnie świętuje w jakimś sensie dziesięciolecie. Mam nadzieję, że w przyszłym roku również się spotkamy tutaj ponownie. Liczę na bardzo owocne dyskusje. O, jeszcze widzę pana ministra Kolarskiego, przepraszam, nie, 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 nie zauważyłem, także proszę o oklaski. I pana ministra Sellina widzę również bardzo, bardzo witam serdecznie. Witam wszystkich państwa bardzo serdecznie. A więc chcemy, żeby to było ważne wydarzenie, w którym będziemy omawiać nasz dzisiejszy program. Brzmi, hasło naczelne brzmi perspektywa, więc chcemy mówić o przyszłości, nawiązując do przeszłości. Dziękuję bardzo.
Patronat honorowy nad kongresem objął pan prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, pan Andrzej Duda. Proszę o zabranie głosu szefa Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, panią minister Halinę Szymańską.
Szanowni Państwo, jest mi bardzo miło, że mogę przeczytać Państwu list, który do wszystkich Państwa organizatorów i uczestników skierował pan prezydent Andrzej Duda. Szanowni Państwo, serdecznie pozdrawiam organizatorów i uczestników dziewiątego Kongresu Polska Wielki Projekt w Arkadach Kubickiego na Zamku Królewskim w Warszawie. Pamiętam dobrze, jak w roku dwa tysiące jedenastym uczestniczyłem w pierwszym kongresie. Miał on się odbyć rok wcześniej pod auspicjami prezydenta profesora Lecha Kaczyńskiego, ale tragiczna katastrofa prezydenckiego samolotu pod Smoleńskiej, pod Smoleńskiem, w której zginęli pan prezydent z małżonką i która pozbawiła Polskę tak wielu wybitnych osobowości, pokrzyżowała te plany. Mieliśmy wtedy poczucie, że dziedzictwo świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego trzeba kontynuować, że jego wizja sprawiedliwej, solidarnej, nowoczesnej Polski jest wizją słuszną, że polski sukces możliwy jest w oparciu o wartości, które od stuleci budują naszą wspólnotę. Wiedzieliśmy też, że projekt ten ma szansę powodzenia, jeżeli będzie konsekwentnie realizowany. Już wówczas mieliśmy także świadomość, że uczestniczymy w czymś niezwykle ważnym, wyjątkowym, a ja sam, choć nie mogłem jeszcze przypuszczać, że za pięć lat będę uczestniczył w kolejnej edycji kongresu jako prezydent Rzeczypospolitej, nie miałem wątpliwości, że lepsza Polska jest możliwa. Dziś z wielką przyjemnością i satysfakcją objąłem już po raz kolejny Kongres Polska Wielki Projekt patronatem honorowym prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, świadomy tego, jak ważne miejsce w polityce i w życiu społecznym zajmują idee. Tylko jasna i konsekwentnie realizowana wizja może pozostawić trwały ślad w świadomości społecznej i mechanizmach funkcjonowania państwa, a można ją realizować jedynie, gdy się ma pełne przekonanie o jej słuszności. Dlatego każda polityczna zmiana musi zostać poprzedzona głębokim namysłem i dyskusją, a trudno o lepsze forum do dyskusji o przyszłości Polski niż Kongres Polska Wielki Projekt. Rok dwa tysiące dziewiętnasty jest dla nas czasem podsumowań i rocznic. Przed trzydziestu laty rozpoczął się żmudny proces odzyskiwania wolności. Dwadzieścia lat temu Polska wstąpiła do NATO, a niedawno obchodziliśmy piętnastolecie naszego członkostwa w Unii Europejskiej. Wszystkie te rocznice ukazują drogę, jaką przeszliśmy my, Polacy, w ostatnich dziesięcioleciach.
To jednak również dobra okazja do refleksji nad przyszłością, nad tym, co nas czeka i co powinniśmy zrobić, żeby Polska nadal mogła się pomyślnie rozwijać. Wysoka frekwencja w wyborach do Parlamentu Europejskiego pokazuje, że Polacy chcą mieć wpływ na to, co się dzieje w Polsce i w Europie, że opowiadają się za godnym życiem i za państwem, które troszczy się o wszystkich obywateli i stwarza wszystkim równe szanse i możliwości rozwoju. Jestem głęboko przekonany, że ten wybór wartości i priorytetów w życiu publicznym ma charakter przełomowy i pozostanie wyznacznikiem polityki władz przez kolejne lata. Jest to wypełnienie dziedzictwa Solidarności, którego ważną częścią na równi z wolnością był postulat godnego życia wszystkich Polaków. To również wypełnienie politycznego testamentu świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego, który swoją wizję Polski oparł na trzech filarach: sprawiedliwości, solidarności i uczciwości. To wreszcie urzeczywistnienie tych idei, które nabrały kształtu w toku dyskusji, także podczas kolejnych edycji Kongresu. Nie mam dziś najmniejszych wątpliwości, że coraz więcej Polek i Polaków w tej właśnie wizji upatruje solidnego fundamentu, na którym zbudować można pomyślność polskich rodzin, polskich miast i wsi, pomyślność Polski. Wspólnym wysiłkiem dowiedliśmy, że polityka odwołująca się do tradycji, do narodowej kultury, do przekonania o nieprzemijającym znaczeniu państwa polskiego, służąc idei, nie ulega ideologiom i pomaga zachować zdrowy pragmatyzm, że odwołując się do sprawdzonych wzorców, może być atrakcyjna dla wszystkich, którzy myślą o przyszłości i chcą budować silne państwo. To wszystko udało się osiągnąć dzięki wizji, w której kształtowaniu ważną rolę odegrali uczestnicy kolejnych edycji kongresu. Składam serdeczne podziękowania organizatorowi, Fundacji Polska Wielki Projekt oraz współorganizatorom, dzięki którym to wspaniałe i wartościowe przedsięwzięcie, jakim jest Kongres Polska Wielki Projekt, może odbywać się już po raz dziewiąty. Przez wszystkie te lata kongres gościł wiele znakomitych postaci. Jedną z nich jest profesor Roger Scruton, którego miałem przyjemność odznaczyć Krzyżem Wielkim Orderu Zasługi Rzeczypospolitej czwartego czerwca w rocznicę pierwszych po wojnie częściowo wolnych wyborów. Profesor Roger Scruton, wybitny współczesny myśliciel i postać niezwykle zasłużona dla obalenia komunizmu, był gościem kongresu w dwa tysiące szesnastym roku, kiedy to otrzymał medal Odwaga i Wiarygodność. Gratuluję tegorocznym laureatom nagrody imienia prezydenta Lecha Kaczyńskiego oraz medalu Odwaga i Wiarygodność przyznawanych rokrocznie wybitnym twórcom, działaczom społecznym i myślicielom. Wszystkich Państwa raz jeszcze serdecznie pozdrawiam, życząc udanych i owocnych rozmów o Polsce i jej przyszłości. Z wyrazami szacunku prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Andrzej Duda.
Dziękujemy, pani minister. Ja bym poprosił jeszcze o pozostanie na scenę, na scenie i oficjalne rozpoczęcie dziewiątego Kongresu Polska Wielki Projekt.
Szalenie miło, że mogę to dokonać. Kongres Polska Wielki Projekt, już dziewiąty kongres, uważam za rozpoczęty. Dziękuję.
Dziękuję pięknie. Szanowni Państwo, z tego miejsca chciałbym również podziękować Państwu za to, że przybyliście na nasze spotkanie. Dziękuję za Waszą obecność, gdyż jest ona wyrazem troski, troski o przyszłość naszego kraju, ale jest również wyrazem otwartości na dyskusję, otwartości na wymianę poglądów, które prowadzą do tego, aby Polska stawała się krajem coraz lepszym do życia. Brawa dla Państwa.